Karetka przywozi do szpitala 19-letniego Darka Wiciaka. Chłopak zakochał się w córce właściciela gospodarstwa rolnego, u którego właśnie się zatrudnił. Dzisiaj kochali się w stodole, kiedy ojciec dziewczyny nakrył ich i zaatakował widłami.
W głowie mi się zakręciło.
Karetką przyjechała także 21-letnia córka gospodarza. Dziewczyna próbowała ochronić chłopaka przed furią ojca i sama została ranna.
Znaczy, to ojciec was zaatakował?
Mhm. Nakrył nas w sianie, ale no wie pan.
Aha.
Ojciec pacjentki był aż purpurowy ze złości. Myśleliśmy, że tam zawału dostanie. Nawet nie chciał słyszeć o tym, żeby dziewczyna jechała z nami do szpitala, a przecież miała dość poważnie poharataną tą rękę. Na szczęście żona go przekonała.
Ten siniak dosyć spory.
Córka gospodarza studiuje w mieście, gdzie od roku spotyka się z chłopakiem, za którego ojciec chce wydać ją za mąż.
Na wszelki wypadek.
Jednak dziś straciła głowę dla pracownika ojca, którego właśnie poznała. Jemu też dziewczyna wpadła w oko. Pacjent chce jej zaimponować i nie pokazuje, jak bardzo boli go zraniony pośladek.
Ciśnienie 135 na 95 podwyższone, akcja serca 120 przyspieszona.
To źle?
Nie, no to pewnie przez te emocje.
Dziewczyna bardzo martwi się o dziewiętnastolatka. Czuje, że zakochuje się w chłopaku i boi się, jak zareagują na to jej rodzice.
Da się przeżyć.
Boże, jaki ty dzielny jesteś. To nie było mądre, przepraszam cię.
Oj tam, ale jakie przyjemne.
Darek.
Kinga, ty byś tego nie powtórzyła?
Przestań.
Przepraszam bardzo. Wracaj na łóżko, pojedziesz teraz na badanie tomograficzne.
Dobra, to ja wezmę wózek.
A ja się tobą zajmę.
Mam chłopaka, rodzice go bardzo lubią. Ja też. Ale Darek... Jak wczoraj przyjechałam do domu i go zobaczyłam, aż mi się kolana ugięły. On na mnie tak działa, tak mnie kręci, że nawet nie wiem, kiedy w stodole wylądowaliśmy. Ale głupio, bo ojciec nas w sianie nago złapał. Tak się wkurzył, że myślałam, że nas pozabija.
Tymczasem do szpitala przyjechali rodzice dziewczyny. Jej ojciec nadal jest wściekły.
Co pan robi? Proszę się uspokoić.
Złapałem go z moją córką w stodole na sianie.
Dobrze, ale to są pańskie prywatne sprawy. Spokojnie.
Tu miała być nasza córka.
Bogdan, spokój. Przepraszam, panie doktorze, jesteśmy rodzicami Kingi Rokosz. Pani w rejestracji powiedziała, że córka tutaj jest.
Córka pojechała na badanie głowy tomografem komputerowym.
Dlaczego?
Ponieważ uderzyła się mocno w głowę i chce sprawdzić, czy nie doszło do jakiegoś uszkodzenia mózgu.
To wszystko przez siebie!
Już, Wystarczy, wystarczy.
To wszystko przez siebie!
Prosimy, żeby pan nie podnosił głosu.
Jak go widzę, to aż wszystko mnie szepie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Najlepiej jak pan się troszeczkę uspokoi na korytarzu, dobrze?
Mężczyzna dużo zapłacił za studia córki. Cieszył się, że poznała tam chłopaka i miał nadzieję, że ułoży sobie z nim życie. Nie może uwierzyć, że dziewczyna dała się uwieść jego pracownikowi. Jej matka jest przekonana, że to dziewiętnastolatek namówił córkę na seks w stodole. Ma pretensje do męża, że zaatakował ich widłami i naraził przez to na kompromitację wśród sąsiadów.
Trzeba to było po cichu załatwić.
Po cichu? Jak?
Cała wieś pewnie już o tych widłach huczy. Mogłeś normalnie dać mu w mordę i tyle.
Normalnie to ja bym go tymi widłami zabił.
Weź ty się uspokój, bo cię naprawdę wyrzucą.
Jakbym dorwał tego Darka, to nic by z niego nie zostało. Nic! Nie po to ciężko haruję i płacę ciężkie pieniądze za studia mojej córki Kingi, żeby się tarzała w sianie z jakimś Darkiem, parobkiem. Paweł to co innego. Ma studia, pracę, jest dobry, mądry. I to on będzie mężem mojej córki. On.